Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Supermarket Simulator. Po poprzednim dniu handlowym półki świecą pustkami i walają się tu jakieś dziwne kartony. Nie wiem, skąd się tu wzięły akurat, ale no nie takie rzeczy w tej grze już widzieliśmy. Prawdopodobnie ci pracownicy z jakiegoś powodu wyrzucili je pod siebie, bo nie wiem, być może save'a wtedy wczytywałem jakby i to chyba tak się dzieje. Pomożemy im tutaj uzupełniać, czy sobie poradzą. Tak rzucam okiem na szybko. Myślę, że sobie poradzą, a my w tym czasie możemy zająć się tutaj stanem magazynowym tego naszego tutaj cuda, bo jak widzicie, troszkę też pusto się zrobiło i mamy problem, który polega na tym, że tak, za dużo tego towaru tutaj jest wszelkiej maści. Ja to źle powyliczałem. Tych kartonów tu jest nakupowane więcej niż trzeba, ale sobie jakoś z tym prędzej czy później poradzimy, to na pewno się nie zmarnuje. Dobra, czyli na pewno musimy jeden karton tego kupić. Na pewno musimy jeden karton tego kupić. Jeden karton tego. Ja miałem to zrobić poza odcinkiem, ale jakoś tak się złożyło, że nie było czasu, też długo odcinka nie było na kanale, za co was przepraszam. Ale wiecie, jak to jest, czasami różne rzeczy wypadają i ta regularność nagrywania, pomimo tego, że jest bardzo ważna, no to spada gdzieś na drugi plan. I tutaj taka sytuacja miała miejsce. Także na szybko sobie to uzupełnimy. Myślę, że to nie zajmie jakoś szczególnie dużo i za chwilę uruchamiamy kolejny dzień handlowy. Tym bardziej, że ci pracownicy w tym czasie troszkę półki sklepowe uzupełnią, nie? Przez co nie będzie tam aż takiego dużego ryzyka, że po prostu czegoś naszym klientom zabraknie. Tutaj to w ogóle do zera ten cukier wyparował. To jest ciekawa kwestia, bo on zazwyczaj za dobrze to nie schodzi. No a tutaj mamy taką sytuację dosyć wyjątkową, bym powiedział. Dobra, chleb tostowy, on także raczej za dobrze nie schodzi nigdy, ale jeden karton jakby tutaj się go wyzbyliśmy. Ja muszę zapamiętać, co tutaj mam, nie? Te soki, ok, tą mąkę. To mam, a już chciałem to kupować, no widzicie. Papier. Dobra, papieru nie potrzebujemy. Weź to postaw tutaj. Co jeszcze tutaj mamy? Te ciastka. Dobra, te cukierki trzeba by kupić. Czekoladki by trzeba kupić. Dwa razy to. No tutaj to właśnie nie wiem. Dobra, kupmy jedno to.
Czy te płatki trzeba będzie kupić? No to jest dobre pytanie, bo ja na ten moment ciężko stwierdzić, nie? Czy on jeszcze tutaj wróci z tym kartonem, czy on go wyrzuci. Chyba właśnie wyrzucił pusty, czyli tak, trzeba będzie jeszcze dokupić troszkę tych płatków, ale to tam już mniejszy problem. Wydaje mi się, że ich stan nie jest jakiś krytyczny. Dobra, uzupełniajmy tutaj. Miałem zainstalować jeszcze tego moda na szybsze uzupełnianie tych kartonów na regały nasze. Mam to cały czas z tyłu głowy, ale póki co, no jeszcze nie jest to aż tak upierdliwe też. Z drugiej strony ten magazyn nie jest jakiś szczególnie duży. Jestem w stanie sobie z tym ręcznie poradzić w miarę szybko, także to nie jest problem. Ok, tutaj tego mleka też raczej zabraknie. Dwa kartony, tak, z tego co widzę. I reszta ok. Wydaje mi się, że już tutaj możemy powoli startować. O, ten cukier kolejny zszedł, tylko właśnie no pytanie brzmi, czy on tu jeszcze wróci, czy nie, ten niepełny karton. Halo. Chyba nie. No dobra, najwyżej. Najwyżej będziemy mieli więcej badziewia na ziemi, które się wala gdzieś tam. Tak, i rzucę jeszcze okiem na sklep wtedy, zanim uruchomię kolejny dzień, żeby wiedzieć, czy aby na pewno mamy tam bezpieczną sytuację. Halo. No i on odłożył to tutaj, nie? Gdzie... Okej, no niepotrzebnie to kupiłem, ale nie powinien był tego odłożyć tutaj, to było zarezerwowane dla mleka. To tak nie miało tak działać. Nie wiem, czy to jest bug, czy zamierzona intencja, ale wydaje mi się, że skoro to było zarezerwowane dla mleka etykietą, to nic innego nie powinno było się tam nigdy znaleźć. Być może jest jakiś mod, który naprawia ten problem. Dobra. No i teraz chyba już możemy startować. Tutaj to zielone to ja mogę uzupełnić akurat. A, jeszcze mydełko, dobra. O, tego zeszło, dobra, schodzi tych towarów szybciej niż ja jestem w stanie to uzupełniać, tak na dobrą sprawę. Ale dobrze, że nie kupiłem mydełka, bo jak widać tutaj zostało to dołożone z powrotem. Olej zszedł. Tutaj jest ok. Co tu jeszcze poszło? Cukier. Znowu. No dobra, nie będę kupować, bo wydaje mi się, że to wróci już jednak, nie? Czyli jeszcze te rzeczy. Olej, który gdzieś tutaj powinien być uzupełniony. On chyba właśnie ten olej rzuci gdzieś na podłogę. Co? Aha!
I on będzie tak z tym stał i tego nie położy. A to akurat ciekawe. Nie wiem, coś się zmieniło, jakaś aktualizacja była? Wydaje mi się, że wcześniej tak nie było. On po prostu kładł na ziemię, gdzie popadnie, nie? Byle tylko zwolnić sobie ręce. Okej, mamy jednego pracownika zaklinowanego w takim razie. No nic, no nic. Dobra, idę zobaczyć, jak wygląda na sklepie sytuacja. No dobra, a, okej, bo tutaj jest dosyć istotna kwestia. My mieliśmy uzupełnić sobie magazyn o te towary nowe, których nie mamy jeszcze. No właśnie, wiecie co? Dobra. Mamy troszkę gotówki. Zobaczcie, jak tutaj wygląda sytuacja w managemencie, bo na pewno musimy jakieś rachunki pozapłacać. Świetnie. I tak, magazyn. Chcielibyśmy magazyn powiększyć. 1200. Dobra, powiększmy ten magazyn. Okej, to tam się... A, i odblokowało nam przejście tutaj. Okej, skraca to teoretycznie drogę naszym pracownikom. Dobra, interesting. Tylko to oczywiście nam komplikuje też sytuację z tymi kartonami tutaj, bo nie mamy za bardzo gdzie ich przestawić, więc na razie je tutaj umieszczę, żeby się nie walały gdzieś tam nam pod nogami. Dobra. Taka fajna wieża poszła. Super. I tak nie będę pamiętał, co tam jest, ale mniejsza. Dobra. Tak. Kupujemy teraz regał, bo potrzebujemy dwa regały chyba, tak mi się wydaje, co najmniej. Więc sobie je kupimy teraz. Zobaczymy zresztą, na ile nas będzie też stać, nie? Bo zatowarowanie też troszeczkę jednak będzie kosztować nas. Więc kupmy na razie... No tak, już myślałem, że to kupiłem, a przecież nie kupiłem. Jeżeli zrobię to w ten sposób... A bo tam już jest do końca. No, czyli to jest takie... Cholipka, no nie da się tego zrobić ładnie, nie? Pytanie moje brzmi, czemu ja tam tego wstawić nie mogłem? Jeny, jak tu ciężko się... Dobra, niech leży tak. Okej, teraz on mi to położy tu. No wiedziałem. No ale dobra, przynajmniej się uwolnił i może się wziąć do pracy. I tutaj to postawimy... Halo. E? A czemu tu nic nie mogę... Naprawdę nic tu nie mogę postawić? Tylko dlatego, że tutaj są te schody i... Aż tyle przestrzeni jest potrzebne, żeby... Ej, no nie żartujcie. Naprawdę to tak działa? Tak to jest zrobione?
A to mi się bardzo nie podoba akurat w takim razie. Ej, ale to mogę tu postawić. To ja czegoś nie rozumiem w takim razie. O, i teraz to mogę. No dobra, to była dziwna sytuacja, okej. No dobra, to niech wraca na swoje miejsce w takim razie. Dobra, nie wiem, co się tu dzieje czasami. Jakieś dziwne bugi, mam wrażenie, występują. Nie mogę teraz tego położyć z powrotem i teraz mogę. Dobra, karton może przeszkadzał faktycznie. Ale co tutaj się wydarzyło, no to ja nie miałem pojęcia. Dobra, oddaj mi to, bo ten olej to nie jest miejsce na olej. Zdecydowanie nie jest miejsce na olej. I teraz zatowarowanie tego... Weź to usuń w ogóle. Wygląda to fatalnie, ale dobra. Póki co niech tak jest. Czego my nie mamy na półkach? O! Gdzieś tu mieliśmy apple juice'a. Tu jest. Wait. Ale... Okej, nie rozumiem, dlaczego mi pokazuje na czerwono, skoro mam dwa kartony aż na tym. No nieważne. Dobra, nie sugerujmy się tym. Sugerujmy się tym, czego mamy zero. Mozzarelli. Dobra, na pewno to. I na więcej nas nie stać. No dobra. Nie jest idealnie, ale chociaż po dwa. Chociaż po dwa kartony. Właściwie to ja mogłem zrobić to w ten sposób, że tutaj im pouzupełniam troszkę, żeby to szybciej zajęło. Tutaj są te lodówki. Nawet już nie pamiętam, gdzie ja to miałem powkładane, widzicie. Tak, w ten oto sposób na magazynie nie wyląduje prawdopodobnie nic, bo za mało gotówki mam, ażeby zatowarować to wszystko. No właśnie, nawet tutaj nie będzie do pełna. Dobra, co to jest? No tutaj... Tak, będę od razu na lodówy to wykładał. No tego też będzie bardzo mało, już widzę. Okej. Jeszcze jeden karton by się przydał, żeby całość zapełnić. Miodzik. Miodzik to koło Nutelli powinien stać, tak by mi pasowało to. No ale kiedyś może tak to zrobimy bardziej sensownie. Strasznie mało tego towaru wchodzi na te kartony. To ja tutaj będę miał problem, nie? Żeby to pouzupełniać. W ciągu dnia będę musiał handlowego. Okej. Czyli oni się tym... Oni już wszystko tutaj pouzupełniali.
Okej, dobra. Czyli to jedno jesteśmy w stanie umieścić na półeczkę, żeby sobie czekało i miodzik jeszcze został. I on też chyba tak na regał trafi. Super. No dobra, to miodzik damy tutaj. No i uruchamiamy dzień handlowy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Zobaczę jeszcze tutaj, co można by w takim razie zatowarować. To na pewno zabrakło. Te ciastka, czy ja nie miałem? Tutaj ich miałem, dobra. Co prawda niepełny karton, ale zawsze. Tego jeden kupię jeszcze. Tutaj, ok, tego mleczka jeden. Jajeczek. I tutaj już wszystko jest chyba na fulla, dobra. Tylko musimy poczekać oczywiście, aż nam gotówki przybędzie, bo w tej chwili nawet nie jestem w stanie zamówić tego, co tam naklikałem. No i tutaj też na uwadze powinienem mieć to, to, no i to. Ale ile musimy nazbierać? 200, ok, no to nie będzie jakoś długo trwało, szczerze mówiąc. Poobserwujemy sobie tutaj troszkę, jak zakupy idą, co tam nabiorą nasi klienci. Czy ja w magazynie lampy kupiłem? To jest dobre pytanie, nie pamiętam. Jest lampa, ok. Póki co jedna wystarczy, 104. Jeszcze stóweczka i będziemy mogli... No, tutaj ładne zakupy. Teraz tak, jaki jest plan? No, zarobić gotówkę musimy, bo jak widzicie jesteśmy spłukani dosyć, co może stwarzać problemy pewne. A i też kredyt chyba mamy na głowie, nie? Z tego co pamiętam właśnie, tak swoją drogą. No dobra, poczekamy, żeby najpierw to zamówić. Ok. I zobaczmy, bo wydaje mi się, że jakiś kredyt jeszcze był tutaj brany. Nie, zaraz. Gdzie to było? No tutaj. Tak. I mamy zalegający, ok. To z tym też musimy się liczyć, nie? Że mamy ten kredyt wzięty. Ale dobra, to nie jest jakieś duże wyzwanie, bo my to zarobimy za niedługo. Na tą ratę. Mamy dosyć duże obroty, nie?
Jak ja to robiłem? Bo ja już nawet nie pamiętam, czy ja... Po jednym, nie? No tak, bo to wystarczy zupełnie po jednym. Czyli 6 kartonów takich wchodzi. Dobra, tutaj. Sól. Tutaj teoretycznie to ja mogę skupić się na tamtych nowych produktach, nie? Żeby je uzupełnić, bo no tych mamy sporo, jakby nie patrzeć. Starych, na magazynie nawet. No ale niech jest w ten sposób to zrobione. No i tu będziemy obserwować cały czas. Muszę obserwować, czy to czasami nam nie ubywa jakoś szczególnie dużo, żeby tam w miarę na bieżąco to uzupełniać, bo potem jak się nagromadzi... Dobra, dobrze kliknąłem. Myślałem przez chwilę, że kliknąłem nie to, co trzeba. Tak, jak nam się nagromadzi tego, to potem faktycznie strasznie dużo biegania jest, dużo czasu trzeba poświęcać. To mieliśmy gdzieś chyba. Aha. No okej. Chciałem już tu uzupełniać, ale niestety... Lub stety, ale to tutaj wróciło, nie? Dobra, czyli teoretycznie możemy to zapłacić. Spłaćmy to, żeby już potem nie zapomnieć czasem. KW się tutaj uzupełnijmy. Świetnie. To uzupełnimy. To będziemy musieli też uzupełnić. Nawet tak pojedynczo będę kupować póki co. A, i to już w ogóle jest tak późno. Trzeba światło załączyć, żeby nasi klienci mieli jakikolwiek komfort. To musimy kupić. To musimy kupić to na pewno. To jest więcej niż pewne. Bardzo szybko schodzi ten towar. Ja nie wiem, co się stało przez chwilę, jakby coś przycięło. To będziemy musieli raczej kupić. Świetnie, już wziął kolejny papier. Soczki będziemy musieli kupić, już widzę. Bo one nie wróciły na swoje miejsce. Te tabletki do zmywarki. Wow. Czyli to też. No dobra. Znaczy to dobrze, jak towar schodzi szybko, nie? Bo wtedy znaczy, że więcej zarabiamy. I to oczywiście jest na plus dla nas, tylko no trzeba pilnować tego papieru szczególnie. Ja będę musiał cały taki regał na papier przeznaczyć, nie? Żeby ten zapas był jednak znacznie, znacznie większy.
Dobra, zrobimy w ten sposób, stać nas, żeby pouzupełniać te nowe zapasy też, troszkę więcej na magazyn powrzucać. Już widzę, nawet coś tu wzięli, żeby zatowarować na sklep. I chyba cały karton poszedł. Także schodzą te rzeczy, to oczywiście cieszy, ale tak, ja nie wiem, czy tam nie ma jakiejś kryzysowej sytuacji czasami przez to na sklepie. Nie jestem w stanie tam pójść i zajrzeć teraz, no bo jednak cały czas z tymi kartonami trzeba tu biegać. Ale wydaje mi się, że nie, bo jakieś tam dochodziłyby krzyki, nie, ze strony klientów, że czegoś brakuje, a chyba nie widziałem, żeby tam gdzieś jakieś czerwone napisy się pojawiały. Nie, no wszystko jest. Okej, jest bezpiecznie. A, zaraz, bo tego ja w ogóle nie mam jeszcze na magazynie, nie? Weźcie to tu. A no, bo to takie małe jest. Okej. Dobra, dam to tutaj w takim razie. Dam to tutaj. I co jeszcze zabrakło? Tego zabrakło. No tego to już mogę kupić z automatu, widzę. Także zamówmy te kartony. To mogę zamówić. To wydaje mi się też mogę zamówić śmiało. I tutaj jest ok, dobra, tylko że już i tak, i tak nic nie kupię, bo no niestety, ale skończył się nam czas. Dobra, to tutaj wstawimy. Świetnie. I czekamy do wyjścia ostatniego klienta. No utarg będzie dosyć duży, już widzę. My cały czas skupowaliśmy towar i spłaciłem jeszcze tam 440 tej raty, nie? A mamy mimo to 1500 w tej chwili i jeszcze tylu klientów na sklepie sobie chodzi. Ten nawet jeszcze coś tutaj dobiera. Cukier, jen, ile cukru? Chłopie, zasłodzisz się, cukrzycę będziesz miał, albo już masz. Co my tutaj mamy? No jest stabilnie, nie? Jest tego towaru. Ok, tutaj widzę, ten zostanie opróżniony kartonik, więc mogę od razu na regał wrzucić to, czego nam brakuje. Ser, jajka, bo co ja tutaj mam? Te słodycze, olej, właśnie ser chyba i soki, cukier, woda, mleko, dobra. Tak, nic nie mogę tutaj dorzucić, ale trzeba pamiętać, że ten towar tam leży i żebym go wykorzystał, bo nie lubię, jak tak się wala, nie? Bezsensownie. Dobra, jak sytuacja? Wszyscy? A nie, jeszcze ten, jeszcze tutaj Ilon. Dobra, obserwujmy go, bo on tutaj jakieś srogie zakupy w ogóle zrobił.
Nie no, wcale też tak dużo nie będzie. Myślałem, że ze stówka tutaj wleci, ale nie. 62. Okej, nie jest tak źle, ale no. Chwila, tu jeszcze ktoś wszedł, czy to nasz pracownik? Dobra, nasz pracownik, okej. Zamykamy i patrzymy podsumowanie. 80 klientów. Wszyscy zadowoleni i 3368 utargów. To jest bardzo dużo. 1800 na plusie wychodzimy. Okej, no nie wiemy, ile na czysto jakby zarobiliśmy tego dnia, ale jest okej. Jaja, ryż i pasta. Jaja, ryż i pasta. Ojeny, jaki mamy zarobek. A jaja to chyba te. Tak. Albo nie, zaraz. A gdzie są inne jaja? Tu. Dobra, jakiś makaron, tylko nie wiem teraz który. Ten? Tak. No i dobra. Czyli jesteśmy 1800. Okej, chyba będę musiał poczekać troszkę, aż oni uzupełnią, nawet im pomogę tutaj, no bo jak faktycznie ten sklep jest nieco pusty. No i w kolejnym odcinku się widzimy, pewnie przeprowadzimy jeden dzień handlowy tak po prostu i pomyślimy o tym, aby po raz kolejny jakkolwiek ten sklep rozbudować. Wydaje mi się, że powierzchnię trzeba zwiększyć w pierwszej kolejności teraz. No i też tą powierzchnię magazynową, bo tak, no nie wygląda to najlepiej. Jeszcze mamy tutaj teoretycznie przestrzeń, ale wolałbym, żeby to jakoś bardziej sensownie było poukładane. No cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!